Dzień dobry kochani, witajcie na kanale BeautyMiszMasz, a dzisiaj zapraszam Was na taki odcinek trochę beauty, trochę w klimacie Halloween, dlatego że dzisiaj po raz pierwszy spróbuję sobie z Wami zrobić tutaj pazury. Jak wiecie albo nie wiecie, kto oglądał poprzedni film, no to ten wie, że mam problem z uczuleniami na różnego rodzaju produkty do paznokci, więc generalnie robię to na tipsach, a później te tipsy przyklejam na moje pazury, dlatego że inaczej się po prostu nie da, ja reaguję alergicznie, no i tak to właśnie działa. Znaczy da się, tak, ja wiem, są specjalne kosmetyki dla alergików, tak, ale jak wiecie, macie hałdę różnych kosmetyków, których po prostu nie zdążyliście wcześniej skorzystać, a nie lubicie wywalać i nie macie za bardzo komu oddać, bo albo koleżanki nie robią paznokci, albo po prostu mają same tego tyle, że same Wam chcą oddawać, no to wiecie. No to to jest taka moja metoda na wykorzystanie tego, co mam. No ale dobra, okej. Spróbujemy sobie dzisiaj zrobić razem pazury. Ja mam nadzieję, że to wyjdzie, dlatego że trochę mam problem z podglądem. Wiecie, jak ustawię kamerę w innym w ogóle kącie, to nie będę nic totalnie widziała. Mam nadzieję, że to wyjdzie i że wszystko będzie ok. Za ewentualne jakieś niedociągnięcia mam nadzieję, że mi trochę wybaczycie. I no to co? Lecimy z robieniem paznokci. I kochani, zaczniemy sobie od kciuka, czyli od naszego największego pazura, w moim przypadku od Tipsa. I słuchajcie, tutaj nie pokażę Wam konkretnego lakieru, dlatego że jest to mieszanka moich różnych kończących się lakierów. Jest to taki nieokreślony kolor, trochę beżowo-różowy. Natomiast jeżeli chodzi o Wasze kolory, to możecie sobie tutaj wybrać, jaki kolor chcecie. Ja Wam tylko zasugeruję, żeby późniejszy kolor krwi był w kolorze krwi, bo o to tutaj chodzi, ale w sumie w kolorze czerni też to spoko wygląda. Jeżeli chodzi o ten lakier, ja nakładam i do lampy pyk. Po jakichś 30 sekundach wyjmuję z lampy i powtarzam ten krok. Tak wygląda właśnie ten lakier po dwóch warstwach. Tutaj już przejdziemy sobie do punktu następnego. Ja sobie biorę po prostu sondę i za pomocą sondy nabieram sobie kulkę z żelu i gdzieś tak wyżej jak w połowie próbuję robić sobie dość wypukłą kuleczkę, a później ciągnę ku górze, tak żeby wyszła taka cienka nitka. Wiecie, to chodzi o to, żeby stworzyć takie złudzenie, że ta krew nam się wylewa z tych paznokci. Końcówką żelu gdzieś tam już pracuję sobie na bokach i na tyle właściwie tego pazura. I daję po prostu kuleczkę znowu gdzieś tak w połowie i ciągnę znowu ku górze i ku dołu. Tak naprawdę to jest już kwestia tego, jak Wam się rozkłada ten żel, jaki macie żel, jakiego produktu używacie. Tutaj już po prostu wiecie, jakie produkty macie, więc sobie wyczujecie. Chodzi o to, żeby stworzyć taką wypukłą fakturę, która będzie naszą bazą pod lakier czerwony.
A tutaj, kochani, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda z bliska i tutaj chodzi o to, żeby stworzyć wypukłą fakturę, żeby to wyglądało jak takie 3D, właśnie po to, żeby ta nasza krew wyglądała bardziej efektownie. Po nałożeniu naszego żelu nie zapomnijcie oczywiście o tym, żeby go utwardzić w lampie, a potem jak już go utwardzicie, no to nic, tylko działać dalej i następnym krokiem jest to, żeby wziąć sobie po prostu czerwony lakier i jakiś pędzelek do zdobień, którym dobrze Wam się pracuje i pomalować po prostu tą wypukłość, którą stworzyliśmy wcześniej żelem. Jak widzicie, tutaj po prostu robię to czerwonym, brokatowym lakierem, powoli, dlatego że ten lakier mi się bardzo rozlewa. Tutaj też kwestia tego, w jaki sposób Wy to tak naprawdę dokładnie będziecie robić, jest też uzależniona od tego, jakie Wy macie produkty i tego, jak się Wam z nimi pracuje. Tutaj jeszcze na koniec pędzelkiem sobie dodaję parę jakichś małych, drobnych elementów, tak żeby wyglądało to po prostu lepiej, ciekawiej. Ja tutaj dodaję sobie parę kropeczek, wiecie, gdzieś tam troszeczkę pociągnęłam tym pędzelkiem, tak żeby sprawiało to większe takie wrażenie, że ta krew się po prostu leje i że ona kapie. Wtedy po prostu lepiej to wygląda. I tutaj też nie zapomnijcie o tym, żeby ten czerwony lakier najpierw utwardzić w lampie, a później możemy już sobie przejść do kolejnego kroku i tutaj nakładamy sobie po prostu już top, bo tak naprawdę jest to koniec tego paznokcia i możemy działać sobie dalej. A następnym paznokciem będzie paznokieć wskazujący i tutaj nie ma nic skomplikowanego, dlatego że na całego paznokcia po prostu postanowiłam, że nałożę ten sam czerwony lakier po całości. Jest on taki półtransparentny, jak możecie zobaczyć, i ma takie właśnie drobne, takie ala srebrne drobinki. One się nie rzucają za bardzo w oczy. Najbardziej rzuca się to, że on jest po prostu taki półtransparentny, nawet jeżeli nałożycie dwie warstwy, dlatego tutaj efekt jest jaki jest, ale tak właśnie chciałam, żeby to wyglądało. A jeżeli chodzi o ten konkretny lakier, to jest to lakier, który jest lakierem 3 w 1, więc tak naprawdę po utwardzeniu tego koloru nie musicie z nim już robić nic. A teraz przejdziemy sobie do paznokcia środkowego i tutaj po prostu powtarzam tą samą czynność, co na naszym kciuku, to znaczy nakładam ten jasny lakier I nakładam go też warstwy. Poszczególnego utwardzania ani nakładania drugiej warstwy ja Wam nie będę pokazywała, bo po prostu to nie ma najmniejszego sensu. A tutaj już dalej znowu sobie działam tym moim żelem w takim samym celu, w jakim działałam wcześniej. To znaczy próbuję stworzyć wzór lejącej się krwi, robiąc po prostu kropkę i ciągnąc ją w górę. Tak naprawdę musicie wyczuć te produkty też, które macie, bo czasami żele mamy za bardzo lejące i nie zawsze będzie to najlepsza metoda dla Was, więc musicie sobie trochę pokombinować. Ja też tak naprawdę trochę kombinowałam i widzicie tutaj różnie. Raz przeciągam ten lakier ku górze, raz wracam do dołu i tak naprawdę jest to też kwestia wyczucia, ale generalnie ma to wyglądać tak, żeby ta nasza kropeczka na końcu była najbardziej wypukła, bo wtedy daje to po prostu najlepszy efekt. A po utwardzeniu żelu w lampie znowu chwytam sobie za mój pędzelek do zdobień i za czerwony lakier i tak samo jak poprzednio po prostu maluję tym lakierem wypukłości, które stworzyłam żelem i tak naprawdę dodaję jeszcze czasami kilka elementów gdzieś tam pobocznych, żeby to wyglądało tak, żeby mi się podobało, po prostu. Tak to róbcie, żeby Wam się podobało. A po nałożeniu czerwonego lakieru możemy nałożyć już warstwę topu i znowu go utwardzić. Słuchajcie, ja tutaj stwierdziłam, że mi troszeczkę brakuje jakichś drobnych elementów, więc jeszcze sobie domalowałam parę kropeczek. I przechodzimy sobie do naszego palca serdecznego. Jak widzicie, tutaj nakładam ponownie ten sam lakier co wcześniej, ten właśnie bazowy, nakładam go dwa razy, oczywiście utwardzam w międzyczasie i znowu powtarzam tą samą czynność żelem, czyli robię kuleczkę i przyciągam ku górze i znowu robię kuleczkę i przeciągam ku górze. I tak do uzyskania wzoru, który mi się po prostu podoba. I tak samo jak poprzednio, po prostu po nałożeniu żelu utwardzamy go w lampie i możemy sobie przejść do nałożenia naszego czerwonego lakieru. I tak samo jak poprzednio, po prostu maluję po tych moich wypukłościach, badając, czy mi się podoba, czy nie. Jeżeli mi się nie podoba, to po prostu dodaję tam jakieś elementy i koryguję to tak, żeby mnie po prostu zadowalało.
A do wykonania najmniejszego paznokcia, kochani, używam sobie tego samego czerwonego lakieru, którego używałam wcześniej, maluję nim po całości i tutaj go nie utwardzam, dlatego że dodaję właśnie sobie ciemniejszy, taki troszeczkę nawet bordowy brokat. Po prostu rozkładam go tak pacynką, żeby on się ułożył jak najlepiej. Pracuję sobie w jedną i w drugą stronę. Jak już uzyskam taką fakturę, która mi się podoba, to wtedy utwardzam w lampie i słuchajcie, nie robię już więcej nic, dlatego że mam na tym paznokciu lakier 3 w 1 i właściwie to już koniec. A tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda na wszystkich 10 tipsach. Po prostu te wszystkie kroki, które wykonywaliśmy wcześniej, wykonajcie na następnych 5 i mamy to samo. No i tak to wygląda, kochani. W tym odcinku to już będzie wszystko. Ja planuję do Was przyjść jeszcze czasem z takimi jakimiś filmami paznokciowymi. Zobaczymy sobie, jak to się przyjmie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się tego, czego chcieliście i że wiecie już, jak mniej więcej zrobić takie otóż zdobienie. No to do następnego odcinku i pa!